All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free
Siema, siema, witam was w stronie C S G O skins kropka com, link do strony w opisie z kodem sniper zero, dwa złote oraz dziesięć groszy na start. Przypominam, że wpłacając na przykład dziesięć złotych dostajecie złotówkę za darmo. Przypominam, że stronka jest dla osób pełnoletnich, żebyście tu nie wpłacali swoich oszczędności, tylko pieniędzy, których nie potrzebujecie, będzie z wami nie szkoda. Przypominam również, że jak wpłacacie na przykład osiem czterdzieści, to macie szansę na wydropienie takich, takich skinów jak na przykład taki A K za dwieście złotych, taka A W P za pięćdziesiąt, taki U S P za siedemdziesiąt, taka M K za siedemdziesiąt, taki Glock, taki A K, taka M K i taki Umpik, a wpłacając dwanaście złotych bierzecie udział we wszystkich dropa, dropach, dwanaście złotych jeden grosz dokładnie. I macie wtedy szansę również na takiego S S G oraz na taką A W P Wildfire, jak wpłacicie minimum dziesięć złotych. Jeśli płacicie dwanaście złotych jeden grosz, no to wtedy bierzecie udział we wszystkich i jeśli coś wam wypadnie, to bie-, to wyświetli się wam taki oto komunikat, że dostaliście prezent i możecie sobie od razu wypłacić skina, będziecie go mieli w tym oto miejscu. Nowy event na stronie Champions League. Champions League. Przetestujemy sobie dzisiaj nowy event na dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że on fajnie coś nam odda. Mm, zrobimy sobie na początku bitwę. Po dwie skrzynki z tego nowego eventu. I zobaczymy. Oprócz tego do, do, doszły jeszcze skrzynki nowe procentowe. Gamma Doppler, Koalicja, jeszcze wiele, wiele więcej. Także zaraz sobie je wszystkie przelecimy też. Pyk. I snajper. Dobra. siedemset złotych po dwie skrzynki, trzech graczy, tryb standard. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Malutki Kamilek do nas dołączył, dobra. dwanaście skrzynek, dwanaście skrzynek. Zobaczmy, co nam tutaj wypadnie. Cenowo, tak jak w poprzednim evencie. Yy, te skrzyneczki, więc spoko. Przy okazji dostajemy też te punkty znowu. Pucharki tym razem są. Więc bardzo, bardzo spoczko. Zobaczmy, czy to... Oj, zobaczmy, czy to wygramy. Na razie, na razie jesteśmy ostatni, no ale są tanie skrzynki, więc tutaj tak naprawdę wszystko jeszcze może się wydarzyć. Zobaczymy. Ok, teraz drogie nam wypadło. piętnaście złotych, przegoniliśmy wszystkich, no ale to jeszcze nie jest aż tak duży zysk. Dobra, teraz znowu drogie nam wypadło, dwadzieścia pięć, no ale Kamilek ma tutaj dwa złote więcej. Oj, Zeusik nam wypadł, bardzo ładnie, tylko szkoda, że tak z-, słaby stan.
Bo Factory New jest bardzo drogi. Oj, to Factory New Battle Skirt, no nie. Dobra, teraz mamy drogie skrzynki. Nie wiem, ile ten mak. sześćdziesiąt cztery złote taki brzydki mak. No dobra, okej. Bardzo mi się to podoba. Kolejny mak, tylko ten jest tani. No w sumie nie aż tak tani. Myślałem, że z dwa złote kosztuje. Dobra. Oj, print stream wypada. O, co to jest? Ty, Blood in the Water to czterysta złotych kosztuje. Nie wiedziałem. A W P print stream wypadła i wygrał. Nie. Nie. Dobra, ta... Pokaż mi tą, tą skrzynkę. Musimy... Dobra, widzowie. Czterech graczy, tryb standard. Sniper case, moja skrzynka. No no way, nie. Musi to oddać, musi to oddać. Co to dało w tej skrzynce? Ty, nikt nie wyszedł na minus z tamtej skrzynki w ogóle. Poza botem, no ale bota to tam wywalo. Ty! Pierwszy drop, long dog, pięćset złotych. Tylko szkoda, że battle skirt, ale dobra. Tak czy tak. Dobra. Oj, to tanie. Ale tu wszystkim wypadło tanie. Dobra, jest ok. Oj, print stream. Dobra. I ostatnia skrzynka, proszę. Dobra, mamy wina. Mamy... No jak to Factory... Nie, no minimal wear mu wypadł. Minimal wear. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz. Teraz już odda. Teraz już odda, naprawdę, ej, ale ta skrzynka jest naprawdę potężna. Niby dwieście dziesięć złotych, a dropi tak mocno, że to jest hit. Dobra, print stream. No ale czemu bez... Czemu nie wypadł mi print stream w StatTraku? Wtedy to by oddało mocno. No i bot Rosso znowu. Czemu dodałem bota Rosso, który najbardziej... Ty, nie, widzę, nie widziałem nigdy. Ło, to shit, nigdy nie widziałem tego digla, ale już wiem dlaczego. pięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych. Dobra, jeszcze U S P print stream. Dobra. Dobra, i to już raczej wygrałem. Tak jest, dwa i pół tysiąca. Dobra, bardzo ładnie. Dodajmy tą skrzynkę z tymi snajperkami. A do tego dorzućmy kilka tych gamma dopplerów. Niby pięć procent. Drogie dosyć. Fajne. Gamma Doppler, ładny skinek. Spróbujmy. To jest ryzykowne, że ja dodaję skrzynki procentowe na zwykłej bitwie, ale możemy spróbować. Okej. Pierwszy drop bardzo spoko. W sumie każdemu bardzo ładnie dał. Drugi już nie najlepiej. Trzeci. Mm, dobra, trzeci oddał. Czwarty.
Czwarty nie dał. Piąty, musimy piątym teraz nadgonić. No i nie nadgoniliśmy. No jedynie co to teraz jakby wypadło ten Gamma Doppler dla mnie, to wtedy bym to wygrał. Ile najtańszy? trzysta siedemdziesiąt. No to w sumie faktycznie jakby wypadł jeden Gamma Doppler dla mnie, to bym miał wina. Ale musiałby wypaść. No nie, no nie taki. To nie jest Gamma Doppler. Snack Attack sto trzydzieści sześć złotych? Jeszcze... Dobra, mam to! Patrz, wypadło. Nie, że ja to tymi... Nie gadaj, że ja tymi... Nie gadaj, że ja procentowymi skrzynkami to tylko wygrałem. Przez to, że dodałem procentowe skrzynki. Nie mów tak. No serio, wygrałem to procentowymi. Nie no, co jest? Jeszcze dostałem dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy punktów. Ja pierdzielę, cztery tysiące złotych, ej. I dwieście... Dobra, bardzo ładnie oddało, bardzo ładnie oddało. Co jest grane, kurde? Co jest, kurczę, grane, ty? Mamy tu też, też tego Long Doga. Dodamy sobie go. Mamy Butterfly Emeralda, ale to cztery tysiące, to tak drogo to my nie mamy budżetu na takie coś. Dobra, dodamy też autotroniki. Tego Long Doga dodamy. Więcej autotroników. O, dobra, już nas nie stać. No to jeszcze jednego Long Doga. I jeszcze Long Doga na dwa procent. Nie, nie stać nas. No to dodaj tą koalicję. Dwa razy. I... O, i, i support case'a, dobra. Tryb shared, czterech graczy, sprawdźmy. Bayonet pięć tysięcy złotych. A W P tysiąc pięćset kosztuje, więc w sumie spoko. Zobaczmy, czy to wyjdzie. No jak Autotronik wypadnie, to na pewno jesteśmy już na plus, co nie? Tylko musi wypaść faktycznie. Bo jak nie wypadnie, to, to jesteśmy na dużej stracie. Także zobacz. Co jest? Czemu ja wyszedłem z tego? Dobra, wypadł, wypadł jeden Autotronik. Bardzo ładnie. Teraz jeszcze jakby coś dropło dodatkowo, to by było bardzo dobrze, bo musi być ponad dziesięć tysięcy z bitwy. W sumie jed-, jedenaście tysięcy praktycznie. Musi być na bitwie budżetu. Dobra, Hyperbestia, spoko. Już mamy siedem tysięcy czterysta. Dobra, czemu mi tylko dropi? Dobra, mamy osiem tysięcy. Kolejna Hyperbestia, osiem tysięcy trzysta. Spoko. Kurde no. Tymi koalicjami to jest chyba lipa, żeby to się dobiło. Znaczy nie koalicjami, tylko long dogami. Co w ogóle za A W P? Pierwszy raz widzę. To jest chyba z tej nowej operacji. Znaczy z operacji, nowej kolekcji. Kurczę no. Ciekawe.
Znaczy tak czy tak, nie wyjdzie to jakoś źle, co nie? Nie wyjdzie to jakoś źle, bo to i tak będziemy mieli po dwa tysiące na łebka. Dobra, wypadł jeszcze jeden, tysiąc pięćset złotych, minimal wear, super. No i tutaj w sumie to, to, to koalicje to nie są jakieś drogie. No dobra, to mamy, mamy trzy tysiące na głowę, trzy tysiące na... Nie, nie trzy tysiące, no dobra, dwa tysiące na głowę, lekko ponad. Ale to niedużo na głowę wychodzi, tak czy tak. Ej, myślałem, że w sumie, w sumie spoko, w sumie spoko. Huntsmanik, taki fajny, fajny Huntsmanik. Ładnie, ładnie dało. Ile mamy? dziewięć tysięcy dwieście w ekwipunku. Dobra, zrobimy na koniec taką bitwę. Taką YOLO. Mm, z tych nowych skrzynek. I tylko z tej najdroższej, za dwieście dziesięć, gdzie ona jest? Tu. Damy ją dwadzieścia razy. dwadzieścia razy ostatnia, ostatnia bitwa na trybie standardowym na dwóch graczy. Dobra, liczymy teraz, że jak to wygramy, to jest Giga Sigma, jak nie, no to Giga Lipa. Kurde, jeszcze Botaros co mi dodało. Najgorzej. Najgorszy bot, jaki istnieje. Dobra. Pierwszy to jest fatalny. Drugi, ale dobrze dla mnie i dla niego był fatalny. Drugi, no dobra, drugi ładnie dał. Tylko jemu też. A W P Print Stream. No tutaj fatalnie znowu dla mnie. Jeszcze raz. No dobra, teraz dla mnie, no ale to niewiele. Musiałoby coś drogiego wypaść. No znowu Print Stream mu wypada. Jeszcze w Minimal Wear mu wypadł. Dobra, ale to się jeszcze wszystko może zmienić. Dobra, to jest drogie. Jaka tu jest w ogóle kosa do wydropienia? A nie, tu jest Gungnir. Uuu, lala. Gungnirek tu jest. Za czterdzieści pięć tysięcy złotych. Jakby taki wypadł, to chłopie. Dobra. Powoli go doganiamy. Jest sto złotych różnicy. Ten sam. Stan. Mój lepszy, mój Factory New jego Battle Scarred. Dobra. Dobra, to samo. Mi w gorszym stanie, ale to, to, to trzydzieści złotych już nie ma znaczenia. Dobra, dla mnie znowu. Super. trzysta złotych różnicy. Dobra, znowu dla mnie. A jednak nie. No ale dobra, to pięć złotych to nic nie zrobi. Dla niego, oj, dla niego i to dużo. To niedobrze, to niedobrze. Oj, znowu dla niego. Przegonił nas znowu. Sześć skrzynek zostało. Dobra, sześć skrzynek, proszę. Jest, A W P Print Stream to trzysta złotych minimum. Jest, tak jest. Battle Scarred. Szkoda, że nie, że nie Factory New. Dobra, znowu dla niego. Nie, no teraz on znowu dwieście pięćdziesiąt złotych różnicy. Kurczę, proszę. Jest, co to jest? Nie wiem, co to jest. osiemset czterdzieści dziewięć złotych. Co jest? Pierwszy raz widzę takiego Glocka, ty. Dobra, jeszcze Print Stream wypada.
Super, mamy już dużą, dużą przewagę. I żeby taką przewagę zachować. Dobra, jeszcze Desert Eagle. I ostatnia skrzynia. Dobra, chyba to mamy, chyba to mamy. Mamy to, dokładnie tak, mamy to sześć i pół tysiąca złotych z czterech tysięcy. Także mamy ponad dziesięć tysięcy z tego odcinka, więc bardzo ładny profit. Profit cztery tysiące, cztery i pół tysiąca, pięćdziesiąt tysięcy punktów mamy. Można tu wejść na Króla Wzgórza, ale to, to średnio się opłaca. Wydamy wszystkie nasze punkty, zobaczymy jeszcze, co nam wypadnie za punkty. czterdzieści trzy złote totalnie za darmo z punktów eventowych, także bardzo, bardzo ładnie. No i co? Dzięki za film. Ja się z wami żegnam, przypominam o dropach. Trzymajcie się. Narka!